Witajcie widzowie, z tej strony Macieejo. Zapraszam na odcinek na temat najlepszych linii na start według mnie. Odcinek głównie dla osób początkujących lub takich, które czują, że coś na początku swojej przygody z World of Tanks Blitz zepsuły i nie grają tak dobrze, jak grać powinny. Zapraszam. Dla początkującego gracza według mnie jedynym sensownym typem czołgu są czołgi ciężkie. To są czołgi, które są najbardziej zbalansowane pod każdym kątem. Te pojazdy są dobrze opancerzone, mają w miarę dobrą mobilność, no i w miarę dobre działa. Na początek uważam, że najlepsza linia dla każdego to jest linia do I S A siódmego. Dzięki tej linii nauczymy się na spokojnie mapek, strategii, mechaniki gry, sterowania, ponieważ mamy czołgi z dobrym pancerzem, z dobrymi działami, nie jesteśmy ani za szybcy, ani za wolni. Tymi czołgami gramy w ten sposób, że chowamy dolną płytę i stoimy do przeciwnika przodem, ponieważ te czołgi, oczywiście w większości, to każdy czołg jest trochę inny, ale te czołgi raczej najlepiej działają stojąc frontem do przeciwnika, chowając dolną płytę. Nie jest to tak, że to jest najlepsza linia w grze, bo każdy czołg ma swoje mankamenty, ale to jest linia, którą na początku nauczymy się najwięcej. Prawda jest taka, że na początku, nieważne czy będziesz grał, i tak będziesz robił słabe wyniki. I to jest całkowicie normalne, ale patrząc przyszłościowo, ta linia jest najlepsza do nauki. Ma wszystkie cechy w sobie, wszystkie cechy podstawowe, które nowy gracz musi przyjąć. I zaczynamy sobie od T dwadzieścia sześć, potem B T dwa, B T siedem, A dwadzieścia, K W jeden, K W jeden S, I S, I S trzy, I S osiem i I S siedem. Ważne jest to, żebyśmy każdym typem czołgu badali wszystkie moduły, czyli i gąsienice, i działa, i dopiero badamy finalny czołg. Zaczynamy zawsze od działa, jeśli jest taka możliwość, i wieży, potem silnik i na końcu gąsienice. I robimy tak z każdym typem czołgu, po kolei. Jeśli już zrobicie I S A siódmego i czołg i linia Wam się spodoba, to zróbcie sobie linię do I S A czwartego. K W jeden S przechodzicie na K W trzy i idziecie po K W cztery, S T jeden, I S cztery. Czemu nie robimy pierwszej I S A czwartego? Wiele dział i modułów z I S A siódmego, z całej tej linii, przechodzi potem na linię do I S A czwartego. Te same działa pasują do I S A czwartego czasami i dzięki temu gramy mniej stokowymi czołgami na starcie i szybciej, przyjemniej, łatwiej badamy linię do I S A czwartego, który aktualnie jest lepszą dychą niż I S siedem. Drugą linią, którą polecam każdemu na start, jest drzewko niemieckie i linia do S sto. Zaczynamy od P Z dwa, potem P Z trzydzieści pięć, P Z trzy, P Z cztery, potem wchodzimy na V trzydzieści sześć, Tiger jeden, Tiger dwa, E siedem pięć i S sto. Tą linią gramy już trochę inaczej niż linią do I S ów. Tutaj nauczymy się robić side scrapa, czyli wychylanie do przeciwnika, pokazując bok pod dużym kątem. W ten sposób utrudniamy przebicie naszego czołgu dla przeciwnika.
To jest idealna linia, żeby się tego nauczyć. Czołgi są cięższe niż isy, są wolniejsze i niektóre są naprawdę dużo lepsze. Uważam, że ta linia to jest must have dla nowego gracza. Dycha E sto sama w sobie nie jest jakimś top of the top, ale linia nauczy nas totalnych podstaw do gry w World of Tanks Blitz. Kolejną linią, już trochę trudniejszą, jest linia czołgów amerykańskich do E pięć. Zaczynamy od M dwa Light, M trzy Stuart, M pięć Stuart, M siedem, T jeden Heavy, M sześć, T dwadzieścia dziewięć, T trzydzieści dwa, M sto trzy, no i finalnie E pięć. Tą linią gramy też inaczej. Tutaj głównie gramy na opuszczanie wieży, nie pokazując totalnie kadłuba. Tak naprawdę zaczynamy grać w ten sposób od T dwadzieścia dziewięć, no bo wcześniej te czołgi są bardziej jak isy albo czołgi niemieckie. Czyli po prostu gramy na skrapie, mamy twardy przód i w ten sposób walczymy. Od T dwadzieścia dziewięć próbujemy grać na wieżę, mamy lepsze opuszczanie, lepszy pancerz na wieży i kadłub nie jest już taki super. To jest trudniejsza linia niż I S siedem czy E sto, ale jest naprawdę dobra. I ostatnią linią, którą Wam polecam na start, ku zaskoczeniu wracamy do drzewka niemieckiego i nie są to czołgi ciężkie, są to niszczyciele czołgów. Zaczynamy od P Z dwa, P Z trzy pięć, P Z trzy. Oczywiście te czołgi już mamy zbadane, bo robiliśmy E sto. Potem Hetzer, Sztuk, Jagdpanzer cztery, J-Panther, J-Panther dwa, Jagdtiger i finalnie Jagoda w drzewku. Dla wielu osób może to być zaskoczenie, ponieważ doświadczone osoby wiedzą, że Jagoda to jest słaba dycha. To jest dycha mało uniwersalna. I ja się z tym zgodzę, ale polecam tą linię nie ze względu na czołgi dziesiątego poziomu, tylko na czołgi, które prowadzą do tej dychy, ponieważ ta linia od wielu już lat jest bardzo mocną linią w bitwach randomowych. Tutaj każdy czołg praktycznie na swoim tierze wymiata. I to jest fajna linia na start, żeby poznać sposób grania T D kami, kampienie, w krzakach, z ukrycia i polecam tą linię każdemu. Nie mamy tutaj najlepszego pancerza, ale mamy super działa. Piątka, szóstka, siódemka to są super działa, ale tak naprawdę praktycznie zero pancerza. Pancerz zaczyna się od ósemki, ale tylko tej górnej części tego czołgu w nadbudówce. Dziewiątka ma już lepszy pancerz, no i wiadomo, dycha najlepszy. Najlepszym czołgiem z tego drzewka jest Jagdtiger dziewiątego poziomu. Ten czołg wymiata już od wielu lat. Ja sam osobiście, robiąc tą linię, żeby się nauczyć grać, w ogóle nie badałbym Jagody. Zrobiłbym dziewiąty tier, pograł nim trochę, zrobił tyle expa, ile potrzeba na Jagodę, no i wtedy sobie przestał grać. Ponieważ największy plus tego drzewka to są wszystkie czołgi oprócz dziesiątego poziomu. Ważne jest to w tych wszystkich drzewkach, abyście nie badali tych drzewek pojedynczo. Chodzi o to, żeby robić I S A siódmego, Jagodę, E pięć czy E sto w jednym momencie. Staramy się robić te drzewka równomiernie, czyli robimy pierwsze tiery razem, potem drugie tiery razem, trzecie tiery razem, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. Wszystko po kolei w jednym momencie. Dlaczego? Jeśli zrobimy jedną linię od razu, to gwarantuję Wam, że nie będziecie gotowi, aby grać na wyższych tierach, ponieważ za szybko przejdziecie na najwyższy poziom bez doświadczenia map, mechaniki, sterowania, zarabiania, ekspienia i ogólnie grania. A jeśli zrobicie pięć albo cztery linie w jednym momencie, to wasza wiedza i doświadczenie będzie dużo wyższe, jak już dotrzecie na ten dziesiąty poziom. Dlatego badajcie linie jednocześnie, po kolei na spokojnie badacie wszystkie moduły, cieszycie się grą, poznajecie mapy, nowych graczy, społeczności, mechanikę i uwierzcie mi, że wasza radość z gry, poznawanie gry i spędzanie w tej grze czasu będzie dużo lepsze niż jak zbadacie każdą linię pojedynczo, jak najszybciej, aby tylko dorwać dziesiąty tier i potem robicie takim dziesiątym tierem tysiąc pięćset uszkodzeń. To jest tragicznym wynikiem. Jedynie I S A czwartego nie robicie razem z innymi czołgami, no bo pierwsze robicie linię do I S A siódmego, dopiero potem I S czwarty. Pierwszy I S siedem, potem I S czwarty. Nie w innej kolejności. To wszystko w tym odcinku. Jeśli się spodobało, zostaw łapkę w górę, obserwację, poleć ten film znajomym, napisz w komentarzu pomysł na kolejne filmy, wbij na Discorda, zostań moim wspierającym. No i dzięki za oglądanie. Siemaneczko.